Dołączyłem na serwer Kwadratowe Wariaty sezon pierwszy, a to jest mój start na nim. Na początku musiałem znaleźć sobie teammateów do dalszej gry. Pomocą przyszedł mi Fallowsky, ale nie tylko on, bo także NeksuX. Na początku Fallowsky znalazł fajne miejsce na bazę, na przeogromnym drzewie, ale nie mogło być tak pięknie. I pewien mob musiał nam to utrudnić i popsuć nam dość ważną część bazy. A, nie!
Na dół, na dół, na dół, nie bij mnie!
A, prawie spadłem! Ty, bo...
To przecież był atak na World Trade Center.
Kocham cię, creeperze. Potem tradycyjnie zginąłem, ale na spawnie był Mglisty i Floady. Mglisty dawał itemy Floadiemu, a ja się temu przyglądałem i zobaczyłem, że mają już diamenty i wiedziałem, że jestem w tyle. Potem Dudek zabrał im część itemów, więc się wkurzyli i go zabili. A ja im zabrałem nici i próbowałem zachować spokój, gdy myślałem, że już e, mnie puścili, to poszedłem do bazy, a oni zaczęli mnie gonić, więc zacząłem uciekać, ale mi tradycyjnie nie wyszło i zginąłem. Musieliśmy się trochę wystakować, więc poszedłem pokopać i nie zdobyłem zbyt dużej ilości surowców. Ale pewien osobnik postanowił zrobić dla mnie trapa, o którym jeszcze nie wiedziałem, ale coś było podejrzane, ale musiałem spróbować. I oczywiście mój ulubiony mob Creeper. O kurde.
Graceusz, myśl do Netheru.
A, <laughs> widzisz, prze... O kurde.
<laughs> Idiot.
Nie, nie rozkopuj tego, nie rozkopuj.
A, co, co to był za creeper? Słyszałem to.
O, dziękuję. Po znalezieniu trochę irona, NeksuX postanowił mi zrobić prezent w postaci dużej ilości żelaza, więc mogłem na spokojnie zrobić cały set. NeksuX zaproponował zmianę miejscówki, w zasadzie na taką samą, ale bliżej spawna, więc zmieniliśmy położenie bazy. Po ostatnim wejściu na serwer dużo się zmieniło, zaczynając od spawna, który był ładny, różne sklepy i tym podobne. Gdy wszedłem na serwer, straciłem wszystkie itemy, po prostu wszedłem i byłem bez itemów. Ale w sumie jakoś ich nie żałuję. Od razu z- zobaczyłem, że na serwerze jest NeksuX, który miał wtedy streama. Przez to, że długo mnie nie było, to zobaczyłem, że NeksuX jest cały diaksów i zaczął robić nam nową bazę, która na minimapie wyglądała <laughs> dość zabawnie.
A tu?
Ej, wiesz, <laughs> wiesz jak to na mapie wygląda?
No coś...
O nie!
<laughs> Ja właśnie, jak miecz.
O nie! No miecz, miecz, miecz.
<laughs> Jak miecz.
Oczywiście jak długi miecz, bo taki był zamysł. Dał mi podstawowe itemy i trochę diaks rzeczy. Po jakimś czasie wbił Timixon, pokazaliśmy mu naszą, powiedzmy, bazę. On wybudował nam portal do Netheru i zaprowadził nas do jego portalu, gdzie była jego baza. Tam dał mi dużo żelaza i zawalczyliśmy z Nexusem o diamentowy kilof ze szczęściem trzy. Ale przez to, że on był cały diaks, a ja nie do końca, dostałem od Timixona netherite'owy dobry miecz i zaczęła się walka. A, chyba że bez tarcz.
Nie no, masz taki miecz, że ci chyba starczy.
Dobra.
Możesz mi go oddać.
Ło!
Ej, dobra, ale poczekaj, bez rzucania. Poczekaj, no!
Chłop ginie, biedny.
<laughs>
Nie da się, ja...
Pi, pi, pi.
Ja pierdzielę, dobra, zdycham.
<laughs> No i dobrze.
Zdycham.
Czekaj, pomogę ci, pomogę ci.
Ej no! Czekaj, nie bij mnie, bo zginę.
Dobra, koniec, koniec. Eksu przegra. Koniec, przegra.
No jak przegrałem?
Nie no, żartuję.
Mam pełny H P.
Walcz się do końca, do końca, do końca.
No kurwa, pół serca!
No ale on ma tarczę, no.
Pomogę ci, pomogę.
Jak ja mam go walnąć?
<laughs> One wygrałeś, gratulacje. Ej, już koniec, debilu!
Jezu, nie.
Dobra. Przegry...
Jezu,
Wygrałem.
Dobra, daj mi miecz, daj mi miecz.
przegrałem.
Nie. <laughs> To mi wystarczy.
Boże święty.
Dobra, żartowałem. To mi wystarczy.
Ja już umieram.
<laughs>
Możesz y, sobie zachować kilof Fortuna. A czy jeśli ciebie za...
Dziękuję. Ciężyłem i dostałem kilof, który bardzo pomógł, bo poszedłem pokopać yy, i wykopałem parę rud diamentów, a z tego zrobiło się aż czterdzieści pięć diamentów. Więc wróciłem do bazy i dałem do skrzyni, żeby NeksuX sobie trochę wziął, a zostawił tylko dziesięć.